Nasze smerfy jeszcze śpią. Musimy je obudzić. Halo, pobudka. Ej. Smerfiki. Korna.
Już wstajemy.
Majeczka,
Dzisiaj sroka dzień.
Co?
Sroka dzień dzisiaj. Wstałaś mi tu tak fajnie. Dobra, to my idziemy się przebrać. Dobra, już jesteśmy ubrani. I nie wiedziałam, że jest tak ciepło, trochę tak pół na pół, ale bardziej takie jakby na wieczór w jesień to jest ciepło. Przyjemnie jest. My już idziemy do auta. Przed nami jest 3 godziny drogi. Widzieliśmy hejka! No szybciej!
Idź.
Biegnij! Z całej siły!
Uważaj.
Ej, mamo, to ja nie będę trzymać walizki.
Nie.
Kopać. Jesteśmy już na lotnisku. Oto tak wygląda nasze lotnisko. Jest mało ludzi. Teraz tu jest taki fajny kącik dla dzieci. I się bawimy. Chcecie bambę? Proszę. Takie chipsiki. Chipsiki nie są zdrowe, ale od czasu do czasu można zjeść.
Bilgisayarınızı ve daha büyük cihazlarınızı çantası içinde başüstü dolaplarına ya da önünüzdeki koltuğun altına yerleştiriniz.
Jesteśmy w samolocie. Oni coś tu gadają po turecku.
Elektronik cihazınızın koltuk arasına düşmesi, sıkışması ya da kaybolması durumunda kabin ekibinden yardım isteyiniz.
Maja.
Lityum batarya ile çalışan cihazınız hasarlı, ısınmış ya da duman çıkartıyorsa derhal kabin ekibine bilgi veriniz ve hasarlı cihazlarınızı uçuş boyunca kullanmayınız.
Zobaczcie ten widok, właśnie wystartowaliśmy i zobaczcie. Patrzcie to. Patrzcie. Jakie to jest ładne. To Maja.
No.
Ja ląduję i ląduję, ja ląduję.
Kornelka, powiedz coś.
Zobaczcie ten widok, już jesteśmy. Lądujemy. Okropnie Tylko uszy aż boli. Mocno boli.
A to przejdzie, co?
No to przejdzie, ale najlepsze jest jedzenie żelków. Trochę też mnie uszy, ale kiedy tak
No Jesteśmy w Antalii na lotnisku. Fajnie.
Wiem, gdzie
Patrzcie na to.
Właśnie tu
Sometimes sour, sometimes sweet.
And I shine my story
And called everything's peachy. Can we
just skip straight to the
Patrzcie, jakiego mam tego. Idziemy tutaj. Chodźcie.
Life's all about
A gdzie znalazłeś te talerze, Korna?
And real love takes practice.
Wow.
We know accidents happen, but my love's on purpose. Reciprocate the feeling.
Nie.
Find peace beneath the surface.
Cześć! Jesteśmy już w hotelu. Oto moja kolacja. Ryżyk z takim czymś, one są pyszne. I nuggetsy trzy. Bo mama mówi, że one są dobre. Ja właśnie nie wiem, co to jest.
Sometimes sweet.
Nie wiem. Co to nie wiem. Dobra, chodźcie.
Everything's peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please?
Hejka widzowie, oprowadzę Was w pięknym hotelu w kształcie statku. Jest wszystko jak w statku. Patrzcie te drzwi. Po śniadanku nagramy room tour. Mamy zaległy room tour, bo wczoraj mieliśmy nagrać, ale niestety, o, chodźcie tu. Zobaczcie to. Tam do góry zobaczcie. Zobaczcie. Jeszcze wam pokażę rybki. Zobaczcie, tutaj mamy dół. I zobaczcie. Chodźcie. Dzień dobry. Te rybki. Zobaczcie, chodźcie. Patrzcie to.
Zobaczcie te rybki. O, tam jest duży! Tam jest duża! Tam jest duża, tam jest duża. Dwie! No my je nazywamy z Maksiem paszczaki. Ale oni, Maksiu i ciocia, i wujek, i Michasia, i Nikola niestety zaspali. Zapomnieli nastawić budzika. Ale trudno. Po śniadanku idziemy do burmistrza. Musimy iść tędy. Zobaczcie, tam są zjeżdżalnie. Zobaczcie, jaki wielki basen. Nie ma dwóch, no bo to jest taki mały hotel, ale to nic, jest pięknie, ciepło. Chodźcie. Patrz! Labubu. Ile ma zębów teraz? 9. Labubu, no. A kupisz mi? Kupisz mi taką czapkę? A przecież ja mogę sobie sama kupić. Patrz, jaki brodzik. No, patrz, jaki zjeżdżalni. Takie, ta niebieska jest najbardziej fajna, ale jeszcze z niej nie zjeżdżałam, no bo ona jest taka obkręcona wokół wszystkich zjeżdżalni. Tak, w brzegu, blisko. To jest plac zabaw. Wczoraj leciała polska piosenka, nie?
O! Zobacz, co tu jest.
Zgubiliście się?
Ej, to jest ten plac.
No. No i nie jest za zimno. I zapytajmy.
No.
Breakfast is reception is come. Opposite.
Opposite, aha.
Yeah, reception opposite. Yes.
Okay, thank you.
Thank you.
Ja jestem. Jesteśmy właśnie w Turcji. Patrzcie, jak się wykąpałam. Tam na tym mokrym basenie wygląda żółty. Dwa razy! Jeszcze raz.
A gdzie jest Kornelka?
Hejka, jesteśmy na basenie. Mamy odpoczynek od basenu 7 minut. Hej. Hejka. To jest prawdziwe ciasto.
Ty, Maja,
Kremem było.
Z kremem?
No. To jest pyszne.
Chyba dokładkę, co? A co to jest?
Tak. A mogę iść po kolejne takie same?
Możesz.
Jej.
A idziesz sama? Tata ma iść z tobą?
Tak! Hejka widzowie, dzisiaj idziemy sobie nad morze. To morze jest takie ciepłe i takie przyjemne. Przypominam, jesteśmy w Turcji. No, idziemy, idziemy. Chodźcie tu, ja was zaprowadzę. Na basen, no nad morze. Tam zobaczcie, widzicie to morze? Tu jest basen, ale on jest bardzo zimny. Idziemy na ciepłe morze, jest słone, ale nie tak bardzo jak w Egipcie.
И
Co tu gada?
Później basen się
Później się basen na bank nagrzeje.
Играем
Ten pan coś mówi o plaży.
11 часов начинается играем Beach Park, а также в бассейне Water Polo.
I coś na basenie.
Сегодня гимнастика Гарвин.
Super tu jest. Już jesteśmy za chwilę nad morzem. Tu zazwyczaj jemy obiad i kolację. Oj, może będzie sama park. A śniadanie mamy w budynku. O ja. Nie mogę się doczekać, kiedy będę się kąpać. Ja mam pod sukienką strój, to więc nie trzeba się martwić, że nie mam stroju.
Isn't it beautiful? It's got my head all up in the clouds. I think I found
No chodźcie, widzowie.
everything I want. Might be a miracle. No, I'm never
Chodźcie, chodźcie. Trochę szybciej trzeba, wiecie?
Na lewo.
Na lewo? Czemu?
This is how you make me feel. This is how you make me feel. Oh, good, oh, great sunshine. All day, this is how you make me feel. And I feel good. I'm feeling good.
Patrz jeszcze, jaka woda jest.
I woke up today with a smile on my face. Ain't gotta worry. My mind on heaven in a new kind of place. Surfing the clouds now. Gonna go up. Woo, in a real feel chill cool mood. Gonna go up. Woo, oh, it's all because of you. Gonna go up. Woo, in a real feel chill cool mood. Gonna go up. Woo, yeah, yeah. This is how you make me feel.
Maksiu!
This is how you make me feel. Oh, good, oh, great sunshine. All day, this is how you make me feel.
Co jesz?
Melona.
Ej, ale to tego,
Ej, widzowie, czekaj.
Kto lubi melona, ten daje łapkę w górę i subskrypcję. A jak ktoś nie lubi melona, no to cześć. Żartuję, ten też nie. Zasubskrybujcie. Zostawcie komentarz, jak nie lubicie. Jedziemy na tureckie Malediwy. Będziemy płynąć statkiem i będziemy skakać do wody i zobaczyć, czy tam jest fajnie. Dajcie lajków dużo, bardzo dużo. Płyniemy na tureckie Malediwy, będzie pięknie. Zobaczcie, teraz możecie zobaczyć, że na serio płyniemy. Zobaczcie ten widok. Piękny.
There's no meat on the bone. All I eat gonna roam.
Jak ci się podoba?
There's no meat on the bone. All I eat gonna roam. I man step in the tide. Every step you take, man, you slide. Them a locust feeding upon I and I flesh. Them a locust feeding upon I and I flesh.
Amelka, chodź.
The more them get, the more them want. I'm the hand, show me con. Plus that tick and soon we stick. I'm a woman, need good turn. Them a locust feeding Upon I and I flesh. Them a locust feeding upon I and I flesh. Them a locust feeding upon I and I flesh. Them a locust feeding upon I and I flesh.
Nasza przygoda z tym miejscem się już kończy. Wstajecie? To jest ostatni nasz dzionek dzisiaj w tym miejscu. Kornelka. Kornelka. Czy jeszcze zrobimy room tour? No to chodź.
Hejka widzowie, tutaj siostry raz, dwa. Dzisiaj robimy opóźniony room tour. Pukamy do Mai. Dzień dobry. Słuchaj kupę. Dobra, zobaczcie. Oto jest nasz apartament. Tu jest łazienka. Nie za duża, ale też fajna. Też ładna. Tu jest moje łóżko, tu jest moje. To jest Mai? To jest moje.
Okej.
To jest łóżko rodziców, mamy fotel, dwa takie stoliczki, biurko. No i oczywiście kot parówę. Jeszcze mamy kawę. To jest mleko. Ja powiedziałam, ja chciałam zaparzyć, ja chciałam zrobić tacie kawę. Nie, ale to było na serio, nie? I tata, i ja powiedziałam, ja myślałam, że to są dwie różne kawy. No i ja się poprosiłam tatę, tata, którą chcesz kawę? A tata wybrał tą, nie? I ja zaparzyłam, a to było mleko.
No, to co? Przytulcie się ładnie.
To zróbcie papa.
Jak ja byłam zdziwiona.
Pa, pa!
Widzowie, jesteśmy już w Polsce. Nie ma teraz takiej pogody jak na wakacjach, bo na wakacjach prawie zawsze jest pięknie. I teraz zobaczycie, jak płynęliśmy na bananie w Turcji.
Mam nadzieję, że Wam filmik się podobał. Subskrybujcie nasz kanał, jak ogólnie chcecie, i dajcie lajka. Pa, pa! Ja też Wam mówię pa, pa i kocham Was.